Cześć, z tej strony Destroyerek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dalej drugi odcinek to jest z trybu y, Przyczajony Tygrys, czyli trybu, w którym możecie grać Sturmtigerem. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moją najlepszą bitwę w tym trybie pod względem zadanych uszkodzeń i też w sumie chyba najciekawszą. I przy okazji, to jest też paradoks, paradoksalnie to jest moja dopiero druga bitwa. W poprzednim odcinku pokazałem wam pierwszą bitwę i pierwszy raz wszedłem w ogóle do tego trybu, zrobiłem dwadzieścia tysięcy, a to jest moja druga bitwa i od razu w drugiej bitwie zrobiłem już wynik, którego nie pobiłem, jak grałem później. Chociaż to też trzeba zaznaczyć, że ja mało raczej grałem w ten tryb. Jakbym grał więcej, to pewnie bym już pobił ten mój rekord, ale że jakoś dużo nie grałem, to nie pobiłem. E, tak, więc tutaj już zaczęliśmy bitwę. Na początku mogliście zauważyć pocisk kumulacyjny jakoś tak wyszło, że się odbił od celu. E, I przez to mamy dalej zero, a już mogliśmy mieć ten jakiś tam wynik, prawda? E, I niestety później zebraliśmy za siedem tysięcy, też tak wyszło. Więc ogólnie jak widzicie, początek bitwy wyszedł raczej taki słaby. Gdybym tutaj lepiej zagrał na początku, to pewnie bym wynik miał jeszcze lepszy, wiadomo. No ale jakoś tak niestety wyszło, że no nie wyszło. Teraz tutaj oddałem strzał, taki słaby raczej. Chciałem wjechać na górkę, ale mnie zablokował tutaj sojusznik, więc mi już odpuściłem. Zauważyłem, że tu jest łatwy cel. Udało mi się zrobić strzał. Bałem się, że będzie chciał się zemścić i mnie zniszczy, dlatego jeździłem za nim i chciałem mu to nie umożliwić. Tutaj miałem rację. Kolega, ten przeciwnik zaczął się już obracać i chciał mnie skończyć ewidentnie, ale yy, został zniszczony. Mało brakowało i ja bym go zniszczył, ale sojusznik mi ukradł trochę fraga. Teraz stwierdziłem, że jadę robić damage'a, dlatego wyjeżdżam na cele, które mają dużo życia. Tutaj piękny strzał oddałem w powietrzu w ogóle. Tu prawie już zginąłem, bo typ w ogóle chciał mnie strzelić, ale dzięki moim yy, kocim ruchom nie udało mu się to. Tutaj po raz kolejny prawie zginąłem, jakiś pocisk obok mnie przeleciał. Wszyscy chcą mnie zdjąć. I teraz zauważyłem, że kolega, w tym przeciwnik w Sturmtigerze się zablokował, więc jest okazja na uszkodzenia. Niestety nie zdążyłem w niego strzelić, ale stwierdziłem, że nie ma co zawracać. Tylko pojechałem na przeciwnika, który stał dalej i zrobiłem tam strzał.
O, postawili typa na gąsce i dzięki temu strzeliłem go jeszcze raz. W tym momencie na koncie mamy już dwadzieścia dwa tysiące ponad. I zostaliśmy we czterech na jednego Sturmtigera. Oddaję w niego strzał za siedem tysięcy i jeszcze się we mnie taranuje. Zabieram mu kolejne pięćset. Myślałem, że już go skończą, ale niestety nie trafił sojusznik. Teraz chciał mnie zniszczyć, ale użyłem mojego... Zrobiłem super unik, wjechałem na kamień i dzięki temu uniknąłem zniszczenia. Dzięki czemu nie trafił, a ja nie popełniłem tego błędu. I bitwę kończymy z wynikiem trzydzieści tysięcy trzydzieści sześć uszkodzeń. Nic nie odbiłem, nic innego nie zrobiłem, ale zrobiłem to. W bitwę wystrzeliłem dziesięć pocisków, jak widzę, ale to też sporo nie weszło, bo te strzały na początku to takie średnie były. No, ale to właśnie była moja najlepsza bitwa w tym trybie. Byłem najlepszy w bitwie. Tutaj o w tej bitwie, no ale to tak można się spodziewać, prawda? I paradoksalnie moja najlepsza bitwa była moją dopiero drugą bitwą. W pierwszej bitwie zrobiłem dwadzieścia parę tysięcy, w drugiej już trzydzieści, a później to już siu, zacząłem robić po kilkanaście, a później już miałem problem ze zrobieniem jednego strzału. Także tak się prezentuje y, to, ten tryb. Myślę, że nie będę katował was jakimś wielką ilością materiału z tego, bo to trzeba se zagrać, się pośpiać i już, nie? Nie ma co katować tego trybu. Dziękuję wam za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, jaki był wasz rekord uszkodzeń w tym trybie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. I do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!